Aż mi się łzy kręcą teraz w oku w październiku, kiedy, wiesz, mówiłam ci o tej przysadce, to powiem ci taką historię, że bolała mnie głowa i kiedy pierwsze badania y, zrobiłam, to nic tam nie wyszło. No ale kiedy zaczęto szczegółowo mnie badać, to wyszło coś małego, ale nie wiadomo, co było. Ja się na początku wystraszyłam, że może to być guz mózgu.
Mm.
No i jak sobie wyobrażasz i wyobrażacie, przez ten miesiąc, zanim zrobiłam wszystkie badania, to chodziłam po ścianach. Ja po prostu wyłam, nie płakałam. Chudłam, wiesz, w oczach. I wtedy moi synowie, wiesz, zapłakani, powiedzieli: mama, my zrobimy wszystko, żebyś żyła. Już odnaleźli jakiś ośrodek na Bali, <laughs> oczywiście, wiesz, pewnie takie leczenie by nic nie, nie dało. No i w końcu, wiesz, przyszło to badanie ostateczne, że jest to tylko właśnie torbiel. <laughs> Dlatego mówię, żeby się badać, żeby sprawdzać, jak są takie bóle głowy, czy coś takiego się dzieje, żeby nie lekceważyć.
Mm.
I to mnie uspokoiło. Ale wtedy moja rodzina, czyli ta moja trójka, bo nie mówiliśmy nikomu, wiedziała o tym tylko moja jedna koleżanka, no bo nie chciałam też mówić medialnie, żeby media nie krzyczały, że już chora, żeby już mnie nie chowały do, do, do ziemi, wiadomo.
Mhm. Tak, tak.
No bo na końcu, w końcu się okazało, że jestem zdrowa. Ale ten miesiąc to był najgorszym miesiącem w moim życiu, ale z drugiej strony najlepszym, bo jak mocno zobaczyłam, jak oni mnie wszyscy kochają. To było coś tak nieprawdopodobnego, jak ta trzech facetów przy mnie stało, woziło mnie w lewo, w prawo, wiesz, lekarstwa, to wszystko, badania, wiesz, w nocy mój mąż ciągle mnie okrywał, wiesz, sprawdzał mi y, ciśnienie, trzymał mnie za rękę, czy wszystko jest okej, bo wiedział, wiesz, że mam problemy ze snem, że mam, wiesz, no, cała tam chodzę w tym łóżku.
Mm.
Także to, to nie powiem, nie mówiłam tego nikomu, bo wiesz, po takim stresie, y, który miałam w październiku, ja potrzebowałam jakichś trzech miesięcy, żeby dojść do siebie, żeby mój sen przede wszystkim powrócił.
Mm.
Dlatego wczoraj położyłam się po dziesiątej spać, bo próbuję coraz wcześniej, bo zaczęłam normalnie w końcu spać. No ciśnienie już też doszło do, to, do siebie. No i już nie mam tych worów pod oczami, które miałam, bo, bo martwiłam <laughs> się, że wyglądam no, makabrycznie wręcz. No i odzyskałam humor, bo tak to, wiesz, moje koleżanki, które mnie wspierały, to, to musiały trochę znosić takie moje, wiesz, humory, bo mówiłam: dziewczyny, jestem w takim stresie, że ja nie umiem być nawet miła.